Hej, witam Was, z tej strony Revel i dzisiaj mam tylko krótką wiadomość y, prze, y, przeka- do przekazania oczywiście Wam. A po pierwsze, zmiana niku. Interesowałem się nad zmianą niku i mnie ciekawe, o jaki nowy nick wybrać, ponieważ Revel, no to trochę nie z gruchy, nie z pietruchy wymyślone, no. Yy, na, na przykład mm, Skieraj. Tak, Skieraj. Mm, może to zmienię za, nie wiem, pojutrze, jutro, coś takiego. Mm, po drugie, przyszłe serie. Próbuję coś wymyśleć, jakąś dodać nową gier, ale poszpieram w moim pudełku gier. No bo nic nie szkodzi nagrać jedną chociażby grę. Mm, trzecia rzecz to są poradniki z Xboxa, czyli różne ciekawostki, yy, informacje na, na temat dashboardów i tym podobne. I czwarta rzecz, Top Games dwa tysiące trzynaście od maja do czerwca. Czyli to będzie taki spis gier, około będzie dziesięć do piętnastu miejsc. Yy, I tam będą krótkie opisy tych gier, które właśnie miały premierę od tego maja do czerwca. I to tylko było na tyle. Yy, tylko było na tyle. Będę też tworzył zwiastun yy, mojego kanału, ale to już nie wiem, czy nie jutro wpuszczę. Ale no z tym problemem, bo no stary wygląd był ładniejszy, no wszystko było, ale ten nowy, no to tak w miarę mi się podoba. Więc zapraszam do subskrybowania, komentowania i lajkowania. Cześć!